Witamy na kanale Promotheus Polska.
Grundig akumulatorowy odkurzacz pionowy VisiScoop 4330L kosztuje 349 zł. Plecak szkolny, 15 litrów, kosztuje 59 zł 99 groszy. Astra farby plakatowe w walizce, 12 kolorów kosztują 19 zł 99 groszy. Astra zeszyt A5 z uszlachetnieniem, 16 kartek, kosztuje 1 zł 99 groszy. Buty sportowe młodzieżowe kosztują 89 zł 99 groszy. Koszulka sportowa męska Nike kosztuje 49 zł 99 groszy. Grundig akumulatorowy odkurzacz pionowy VisiScoop 4330L kosztuje 349 zł. Żelazko parowe Zelmer Argon o mocy 3000 jest dostępne w cenie 99 zł. Poduszka Livarno Home kosztuje 19 zł 99 groszy. Kosz na pranie, 40 litrów, kosztuje 19 zł 99 groszy.
Livarno Home oświetlenie podszafkowe kosztuje 24,99 zł. Zestaw do zamiatania kosztuje 34,99 zł. Bergner planetarny robot kuchenny, 1000 kosztuje 249 zł. Grill kontaktowy OptiGrill, 2000 kosztuje 389 zł. Patelnia ze stali nierdzewnej Duetto marki Tefal kosztuje 69,99 zł. Organizer do lodówki Silvercrest kosztuje 11,99 zł. Zestaw dwóch oston do patelni kosztuje 3,99 zł. Karta kolekcjonerska Lego Minecraft kosztuje 4,99 zł. Kask rowerowy z tylną lampką kosztuje 59,99 zł. Krajwit plecak rowerowy za 59,99 zł. Zestaw do czyszczenia roweru kosztuje 34,99 zł. Koszulki funkcyjne Krajwit są dostępne w cenie 23,39 zł. Parkside akumulatorowa pilarka ręczna tarczowa, 12 V, kosztuje 83 zł. Odkurzacz do pracy na mokro i na sucho Parkside o mocy 1500 kosztuje 299 zł.
Akumulatorowa wiertarków-krętarka udarowa, 20 V, 179 zł. Parkside wyżynarka, 800 W, kosztuje 99 zł. Piła tarczowa ręczna, 1350 W kosztuje 169 zł. Piła szablasta Parkside o mocy 850 W kosztuje 139 zł. Szlifierka mimośrodowa Parkside jest dostępna w cenie 99 zł. Parkside frezarka górnowrzecionowa, 1200 W kosztuje 149 zł. Parkside stół do frezarki górnowrzecionowej kosztuje 299 zł. Pistolet natryskowy Parkside, 450 W kosztuje 119 zł. Zestaw pędzli Parkside znak zarejestrowania kosztuje 9 zł 99 groszy. Parkside akcesoria warsztatowe kosztują 29 zł 99 groszy. Parkside znak zarejestrowania wózek transportowy kosztuje 39 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.